No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Słuchajcie, przede wszystkim na wstępie chcę was przeprosić za brak materiałów tak regularnie, jak, jak do tego was, mam nadzieję, przyzwyczaiłem ostatnio na kanale. E, no słuchajcie, no nie mogę wyleczyć zatok, mega ciężko mi się funkcjonuje ogólnie przez te problemy z zatokami, no i ciężko też mi się zebrać, żeby coś dla was nagrać, żeby w ogóle e, no coś, coś na komputerze sensownego robić niż, niż takie bezsensowne po prostu granie e, i zabijanie czasu, z nadzieją, że, że te zatoki się wyleczą. Także przepraszam za ten brak regularności, mam nadzieję, że rozumiecie, ale dzisiaj wracam z filmem, e, który no jest ciekawy, bo wyciekł jakiś czas temu sezon drugi do Call of Duty Modern Warfare dwa, co za tym też idzie do D M Z i Warzone dwa, i dzisiaj chcę wam właśnie o tym sezonie drugim e, troszkę informacji e, przekazać. Łapka w górę, świąteczna łapka w górę, mega mile widziana już teraz, a ja oczywiście bez zbędnego już przedłużania przechodzę do konkretów. Także moi drodzy, sezon drugi zadebiutuje e, na początku lutego, prawdopodobnie będzie to pierwszy luty, e, więc e, no jeszcze troszkę tego czasu zostało. E, w zasadzie dosyć długo ten pierwszy sezon, mam wrażenie, się ciągnie, zdecydowanie dłużej niż normalnie e, to się ostatnio odbywało, no ale sezon drugi dopiero, tak jak mówię, za no półtora miesiąca, tak, tak trzeba to teraz sobie tłumaczyć. Natomiast ten sezon drugi, tak jak mówię, wyciekł, wyciekła oficjalna grafika, która będzie promować ten sezon drugi. No i właśnie dzięki tej grafice oraz innym oczywiście rzeczom wykopanym z, z plików gry, czy chociażby przekazanych od wiarygodnych osób e, związanych właśnie z tego typu przekazami, jestem w stanie dla was tutaj skleić taki materiał o sezonie drugim. Na tej grafice, która wyciekła, ja ją widziałem, wy też ją teraz widzicie zablurowaną na ekranie, widzimy motyw przewodni tego sezonu drugiego. I tutaj dosyć duże zaskoczenie, bo motywem przewodnim będzie, moi drodzy, Japonia. Japoński klimat, bo na tej grafice widzimy charakterystyczne dla tego kraju drzewa wiśni, które zlokalizowane są na tle mapy Castle, znanej chociażby z Call of Duty World at War, czy ostatnio Call of Duty Vanguard, a swoją drogą mapa Castle sama w sobie zlokalizowana jest właśnie w Japonii, na wyspie Okinawa. Więc jest to dosyć ciekawy wybór, no bo mamy ten japoński motyw, e, który nijak nie spina mi się po prostu z Modern Warfare dwa w chwili obecnej. Zobaczymy, jak twórcy postanowią to po prostu nam tutaj skleić. Tak czy siak, grafika zdradza również oczywiście głównych operatorów tego sezonu drugiego i wychodzi na to, że głównym operatorem będzie znany nam już operator chociażby z M W dwa tysiące dziewiętnaście, Ronin, który Podczas właśnie M W dwa tysiące dziewiętnaście też w jednym z sezonów e, zadebiutował, wówczas nie jako jakiś główny operator, natomiast jako po prostu nowy operator w grze. E, u jego boku widzimy natomiast również Rose oraz operatorkę Novę, e, więc ten, ten zestaw operatorów prawdopodobnie będzie motywem przewodnim w tej kwestii w sezonie drugim. Jak wspominałem przed chwilą, że troszkę mi się to nie spina, psuje mi to po prostu jakiś klimat, który został zbudowany w, wokół tego M W dwa, to po dłuższym zastanowieniu muszę jednak przyznać, że zaczynam dostrzegać logikę w takim ruchu ze strony twórców. Pamiętacie, gdy zwiastowałem wam, że M W dwa będzie wspierane dwa lata, że to będzie pierwszy kod z dwuletnim wsparciem, że za rok nie otrzymamy nowego tytułu Call of Duty na rynku typu właśnie Modern Warfare trzy, Black Ops pięć i tak dalej, tylko drugi rok wsparcia dla obecnej części? No właśnie, to właśnie dlatego według mnie cała zawartość, która pasowałaby nam teraz, przesuwana jest w czasie właśnie na za rok. Z plików gry wiemy przecież, że gotowy jest remake mapy Terminal, gotowy jest remake mapy High Rise, ale te i wiele, wiele więcej innych map, a co za tym idzie nowych sezonów z nimi związanych, trzymanych jest po prostu na późniejsze terminy, by standardowo wytworzyć w nas w najmniej oczekiwanym do tego momencie większy hype, bo w chwili obecnej M W dwa jest jeszcze hypowane, ta gra jest świeża, zaczynamy ją w, tak naprawdę w chwili obecnej mocno, mocno dopiero poznawać, no a za rok no ta gra już będzie przez nas wygrindowana do maksa, no i twórcy będą musieli jakoś wzbudzić u nas właśnie to poczucie czegoś nowego, czegoś nostalgicznego, czegoś, co tak jak wspomniałem wzbudzi w nas właśnie hype. I, i dlatego wydaje mi się, że teraz e, opłacalne dla nich bardziej jest e, robienie sezonów opartych chociażby na takim japońskim klimacie, coś co nie bardzo nam się spina, używając makiety mapy Castle, niż, niż tak naprawdę wypłukiwanie się z tych takich złotych sztabek, jak ja to nazywam, typu Terminal, High Rise, coś co każdy, dosłownie każdy fan Call of Duty będzie chciał chociaż przez chwilkę od nowa doświadczyć i chociażby dlatego wróci chociaż na chwilkę do gry. Także dajcie znać, czy mniej więcej rozumiecie moją logikę i czy zgadzacie się z tym. Natomiast to, co wiemy o sezonie drugim, to właśnie przede wszystkim powrót mapy Castle, powrót operatora Ronina, nowe bronie, bronie jak katana czy kusza, coś co również gdzieś tam się spina z tym, z tym klimatem japońskim. No i co dla mnie najważniejsze, co już było e, zwiastowane dawno, dawno temu, e, w końcu tryb rankingowy do M W dwa w formacie cztery na cztery z systemem bardzo zbliżonym do tego z Call of Duty Vanguard, co jest naprawdę świetną informacją. Ja już widziałem ten tryb rankingowy do M W dwa, widziałem rangi, widziałem system, na jakim to wszystko działa i właśnie wygląda to bardzo analogicznie do tego, co mieliśmy w Vanguard. I dlaczego uważam to za dobrą informację?
Bo o ile Vanguard w pewnym momencie dla mnie totalnie stracił, stracił jakiekolwiek, e, jakikolwiek sens, by w niego grać, o tyle właśnie tryb rankingowy w tej grze w pewnym momencie spowodował, że zarywałem nocki na tych rankedach, żeby po prostu wbijać te coraz wyższe to rangi. Był to bardzo fajnie po prostu zrobiony system rankingowy. No a skoro wraca on odświeżony w M W dwa, no to ja już wiem, że dużo czasu na te rankedy poświęcę, e, i pewnie wielokrotnie na streamach będziecie widywali mnie grającego właśnie rankedy w M W dwa. Jest sporo rank, jest, jest właśnie fajny system związany z awansami i spadkami. E, Są sezonowe nagrody e, za wbijanie po prostu rang, więc będzie co robić, będzie po co się pocić w tym M W dwa e, i będzie można w końcu pokazać swoje umiejętności, bo umówmy się, na meczach publicznych w M W dwa czy Warzone dwa tych umiejętności, te umiejętności ciężko jest pokazać, bo sami wiemy, jaki problem jest e, obecnie z tym właśnie w serii e, Call of Duty. E, Jeżeli chodzi właśnie o Warzone dwa, to sezon drugi również prawdopodobnie będzie przełomowy w tej kwestii, bo Raven Software, moi drodzy, oficjalnie przejęli projekt Warzone dwa. E, oni w pewnym momencie byli studiem wspierającym Infinity Ward w rozwoju Warzone dwa. Oczywiście Infinity Ward stworzyło Warzone dwa. E, natomiast w, z ostatnich wpisów na blogach Koda wynika, że to właśnie Raven Software przejęli już oficjalnie Warzone dwa i to oni będą robili aktualizację do tej gry. E, no i myślę, że to właśnie od sezonu drugiego ta gra zacznie stawać na nogi, zacznie stawać się po prostu lepsza, bo Raven udowodnili, robiąc fantastyczne aktualizacje w trakcie okresu Warzone Caldera, że potrafią potrafią w te aktualizacje, potrafią naprawdę słuchać graczy i potrafią dobrze wspierać no, no coś, nad czym mają po prostu pełną kontrolę, a wynika z tego, że od teraz tę pełną kontrolę będą mieli właśnie nad Warzone dwa. Na sam koniec, moi drodzy, ciekawostka związana z tą mapą Castle, którą zobaczymy w sezonie drugim. Pamiętacie, gdy ostatnio nagrywałem materiał dedykowany nowej mapie do Warzone dwa, mapie, która e, będzie dedykowana trybowi e, odnowy, e, no to słuchajcie, na tej mapie w samym centrum zlokalizowane jest przecież miejsce o nazwie Castle. I nie wiem, czy to ten zamek, o którym myślimy, ale być może jest to po raz kolejny e, coś, co znamy doskonale z ostatnich lat, że twórcy wykorzystują tak naprawdę jedną mapę do wielu trybów gry. E, tak jak części e, map do trybu wojny naziemnej tworzą nam na przykład mapę Al-Mazrah, czy tworzyły Verdańsk, Tak być może ta nowa mapa e, Castle do Multi M W dwa, e, do prawdopodobnie również trybu wojny naziemnej, stworzy nam miejsce na mapie do odnowy, e, no bo wydaje mi się, że, że to jednak nie jest przypadkiem, że, że jakaś główna miejscówka na tej nowej mapie e, jest, jest zamkiem e, takim, który może zostać właśnie oparty na makiecie mapy Castle, o którym wspominałem wam o której wspominałem wam wcześniej. E, także moi drodzy, to wszystko, co przygotowałem w dzisiejszym materiale. Gdy tylko będzie coś nowego odnośnie sezonu drugiego, a z biegiem czasu oczywiście tych informacji będzie coraz więcej, to macie pewność, że na tym kanale będę was o tym informował. Ja się dalej kuruję, wracam do was w tym tygodniu z regularnymi materiałami, bo też to jest moja praca i, i muszę dla was coś nagrywać. Tak czy siak dziękuję za wsparcie, dziękuję za wysłuchanie moich słów, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Mówi Goldzor, na razie.